Dzień dobry, mam na imię Bartek, a to jest czwarta część mojego komentarza do książki pod tytułem sexedpl. Tworząc ten komentarz, posługiwałem się dwoma innymi pozycjami. Jest to Pismo Święte i druga to Katechizm Kościoła Katolickiego. Jednym z głównych wątków poruszonych w tej książce jest temat rozpoczęcia współżycia płciowego, czyli tak zwanego pierwszego razu. Książka przez twoje zdjęcia, <clears throat> obrazy osób w erotycznych pozycjach rozbudza wyobraźnię, zapraszając do seksu. Moim zdaniem książka ma na celu seksualizację młodzieży i zaraz to udowodnię. Najpierw zacytuję fragment, w którym autorka w rozmowie z edukatorką seksualną mówi, że książka ma na celu rzetelną edukację seksualną, a nie seksualizację. Oto fragment mówiący o seksualizacji i rzetelnej edukacji seksualnej w rozmowie z edukatorką seksualną. To jest na stronie 273, to jest już pod koniec książki. Ta druga, prowadzona w sposób rzetelny, opóźnia wiek inicjacji seksualnej. Nastolatki, które są świadome rangi tego wydarzenia i jego konsekwencji, podejmują współżycie później niż osoby, które nie miały żadnej edukacji seksualnej. U nas jest to mylone. Zajęcia z edukacji seksualnej dotyczą m.in. asertywności i zgody obu stron na seks. To coś zupełnie innego niż seksualizacja, w ramach której atakuje się komunikatem musisz wyglądać dobrze, masz być sexy. I ja zaraz udowodnię, że tutaj właśnie chodzi w tej książce o to, aby seksualizować młodzież i aby młodzież rozpoczęła szybko życie seksualne, czyli współżycie płciowe, między innymi przez swoje zdjęcia, które zaraz tu będę ukazywał w tej książce. Więc tak, najpierw wchodzimy na stronę numer 13. Proszę, tu sobie zobaczycie.
Tutaj mamy obrazek. Chłopak przy łóżku, a na łóżku dziewczyna. Chłopak nie ma koszulki i napis seks nad łóżkiem. Czemu to ma służyć? Tak zwane lokowanie produktu seksualnego, seksualizacji, napis seks nad łóżkiem. Wiadomo, o co chodzi i co się może dalej dziać. Przypomnę ten cytat, co ma na celu rzetelną edukację seksualną. Opóźnienie wiek inicjacji seksualnej. To tu mamy, jak to wygląda ten opóźnienie wieku inicjacji seksualnej. Teraz tak, następna strona, strona numer 15. Proszę bardzo. Tutaj mamy dziewczynę półnagą, w ciekawej pozycji. Czemu ma służyć takie zdjęcie? No ciekawe. To można pozostawić bez komentarza. Obok jest jakiś chłopak. Przemilczę to i powiedzcie mi, czy to jest rzetelna edukacja seksualna. Co jest rzetelna edukacja seksualna? Czy przypadkiem to nie jest deprawacja i seksualizacja młodzieży? Idziemy na stronę numer 30. Tutaj są ci sami młodzi ludzie, którzy byli wcześniej. To był napis seks nad łóżkiem. Zobaczcie, że już teraz się dzieje coś innego. No, nie wytrzymali i teraz się zaczynają przytulać. Tutaj to właśnie jest ukazane. To nie jest, zapewne to nie jest przyjacielski uścisk. Idziemy dalej. Strona numer 54. Strona numer 54. Tutaj możemy zobaczyć człowieka. Pamiętacie, o czym była wcześniej mowa o popkulturze? No nie wiem, jest to mój wyraz jakiejś popkultury. Wcześniej było mówione, że już to powiem.
Seksualizacja mocno łączy się z popkulturą, tam znajdziemy różne jej przejawy. Konkursy małej miss, wulgarne teledyski, reklamy, lalki, które mają makijaże i stroje na wzór dorosłych, seksownych kobiet. To narzucanie dzieciom norm związanych ze światem dorosłych. No ciekawy jestem. No tutaj jest, jak widzę tutaj makijażu, to jest tona. W ogóle, no zobaczcie to sami i ocencie. Ja idę dalej, to jest strona numer 79. Idziemy teraz na stronę numer 79. Że to kolejna rzetelna edukacja seksualna. Mamy kobiety, młode dziewczyny w bieliźnie. Fajnie jest. Jedziemy dalej. Strona 81. To jest przykład tak zwanej popkultury. Zresztą zetknęliście się z takimi zdjęciami w różnych tam, nie wiem w czym, w internecie i tak dalej. Czyli czereśnie, jak sobie jakaś kobieta je sobie czereśnie. Pamiętajcie znowu, co było napisane o tej rzetelnej edukacji seksualnej. To nie jest przejaw jakiejś popkultury. Zapewniam was, że tu nie chodzi o jedzenie czereśni, no ale dobra, jedziemy dalej. Strona numer 102. Strona numer 102. To jest to zdjęcie. Moim zdaniem zdjęcie to jest odblaskiem rzeczywistego przesłania tej książki, która wiąże się z jej tytułem, czyli sexedpl, czyli zadanie seksualizowanie Polski. Chłopak w koszulce w koszulce z godłem i z napisem Polska, z orłem. Nie wiem, jest to dla mnie jakiś symbol, to zdjęcie seksu, po prostu zadania, jakie ma ta książka, czyli seksualizację Polaków. Strona 104. Zdjęcie dwóch młodych kobiet. Też takie zdjęcie. I czemu to zdjęcie ma służyć, powiedzcie mi. Idziemy na stronę numer 116.
A jeszcze przed stroną 116 mamy tutaj coś takiego. Co to jest? <laughs> Chyba to nie są złożone ręce w jakimś przyjacielskim uścisku. Sądzę, że to jest dotyk dwóch ciał. Znowu przypomnę cytat, czemu ma służyć rzetelna edukacja seksualna. Opóźnienia wieku inicjacji seksualnej. I teraz ta strona numer 116. A tu jeszcze wcześniej, no jak już mi się otwarło, to są ci sami, co są z napisem sexedpl. No jak widzę, nie wstali, nie ubrali się i nie poszli, tylko robią coś innego. I to jest strona 116, otwarty rozporek. Czemu ma służyć to zdjęcie? Proszę mi powiedzieć. Moim zdaniem wiadomo, czemu służy. Seksualizacji młodzieży, deprawacji, otwarty rozporek. Na pewno nie służy temu, aby go zaraz zamknąć i iść dalej, tylko żeby ściągnąć spodnie do końca. To są takie proste niuanse. Ktoś to ogląda i wiadomo, o czym myśli, co by tu dalej robić. Czyli tak zwana seksualizacja. Schodzimy na stronę, a w międzyczasie od razu wymienię dwie dziewczyny i kolory tęczy. Jedziemy dalej, 123. O co my tu mamy? To już zdjęcie naprawdę dwóch chłopaków, rozbierających się chłopców. Co oni tu będą robić? Sądzę, że one pewno się rozbiorą i pójdą razem pływać. Jedziemy dalej. Strona numer 100. O, tutaj. Jaka to jest strona? To była strona 123, a to jest strona numer 124. Dla mnie jedno z najbardziej brudnych zdjęć w tej książce. Jakiś ktoś bierze sobie dziewczynę w aucie. Proszę zobaczyć, zbliżę na jego paznokcie, jak to wygląda, co ma na ręce. Podoba wam się takie coś? Uważacie, że warto czytać i oglądać takie książki? I czemu służy ta książka? Dla mnie po prostu, mówiąc krótko, to jest brudne zdjęcie. Naprawdę nikomu bym nie chciał, żeby to oglądał, ani nikt z młodzieży, ani żadne dziecko, żeby, no w ogóle lepiej, żeby tego nikt nie oglądał, takiego czegoś. Tutaj znowu widzimy, o co chodzi. Przyjacielski uścisk. Strona numer 125 to była, tak? Wchodzimy na stronę 135. Co my tu mamy? Umówili się na czytanie książek. Jedziemy, strona 189. Zdjęcie symboliczne.
Zjedzone jabłko, symbol czego? Symbol popełnienia grzechu. Symbol tego, że poszło się za tym, za czym nie powinno się pójść. To zdjęcie właśnie to jest symbol tego, czego nie powinno być. Jest to zdjęcie nieczyste, które służy temu, aby iść za tym, co podpowiada zły. Aby nie robić tego, co robi Kościół, ale właśnie robić, co proponuje Kościół, co mówi, ale aby robić to, co nakazują autorzy tej książki. Po prostu nie róbcie tego. Naprawdę nie polecam tej książki. Same te obrazki mówią o tym. Wystarczy je tylko przejrzeć, aby jej w ogóle po prostu nie czytać. I teraz mam do Was pytanie. Czy te wszystkie obrazki, które tutaj kolejne, to można sobie tak oglądać takie coś. Powiedzcie mi, czy to jest opóźnienie wieku inicjacji seksualnej, zjedzone jabłko, to jest naprawdę, i tu powiem wam, to nie jest zdjęcie zrobione po prostu przez przypadek, że nie wiem, dziewczyna sobie jadła jabłko i nagle ktoś jej zrobił zdjęcie. To po prostu jest wszystko, to robili, to nie wiem, robili ludzie, dali jej jabłko do ręki, żeby pozowała, żeby po prostu tak wyszło. I czemuś to ma służyć? To nie ma służyć temu, aby wam ułatwić życia, aby było fajnie, aby was wprowadzić w jakąś seksualność, aby przełamać temat tabu. To służy tylko temu, aby rozpocząć życie seksualne. I teraz tak, czy te wszystkie obrazy, które oglądaliście, które wam ukazałem, które są w tej książce, czy one mają opóźnić wiek inicjacji seksualnej? Czy według was to jest rzetelna edukacja seksualna? Co jest na końcu tej książki jeszcze napisane? Jeszcze wam pokażę. Proszę bardzo. To książka dla dziewczyn i chłopaków, którzy chcieliby lepiej zrozumieć własne ciało i głowę, dobrze się czuć z własną seksualnością, cieszyć się radosnym i bezpiecznym seksem. Sexed.pl. Książka świetna w łóżku. Książka świetna w łóżku, czyli już jak już jesteś w łóżku, to już jesteś seksualizowany. Już jesteś w łóżku, już cię dopadli, już to zrobiłeś.
Jeszcze tak. Na stronie numer 102 cytuję. Strona numer 102, jedziemy. Przepraszam, to może nie jest strona 102, tylko jakaś inna. Nie umiem teraz tego znaleźć. Tu jest rozmowa. Teraz coś znajdę. Jak tego nie znajdę, to zacytuję wam tutaj. Nie wiem. W każdym razie mam tutaj cytat przed sobą z tej książki. I tak, jest pytanie takie. Co jest ważne przy podjęciu decyzji o pierwszym razie? I tutaj pan odpowiada. Trzeba się zastanowić, czy nasz partner lub partnerka to odpowiedzialna osoba. Taka, której ufamy i o której wiemy, że otwarcie możemy rozmawiać z nią o swoich oczekiwaniach, wyobrażeniach i lękach. I tak, ja bym się zastanowił, czy chwila, w której zrobię jedną z najważniejszych rzeczy w życiu, jest odpowiednia. To tak zwany pierwszy raz to spotkanie się dwóch kochających się, powinno być spotkanie dwóch kochających się osób. To nie jest wspólne wypicie wina. Miłość ma tę cechę, że nie przemija. Prawdziwa miłość nie przemija. Przez połączenie się dwóch kochających się ludzi może powstać nowe życie, nowy człowiek. Pomyślmy o tym. Skoro ponad 90% społeczeństwa w Polsce to katolicy, decyzja o pierwszym razie powinna być tylko jedna. Po ślubie. Tymczasem w tej książce słowa ślub lub małżeństwo nie uświadczymy. Książka pokazuje najbardziej banalną i prostacką drogę, jaką może wybrać człowiek słuchający dzisiejszego świata, czyli drogę przyjemności i zabezpieczenia się przed ciążą, o czym mówi kolejny cytat. Zacytuję go teraz. Pytanie. Jeśli już zdecydowaliśmy, jak się przygotować?
We dwoje wybierzemy sposób, w jaki się zabezpieczymy. Pierwszy raz powinien być zawsze z prezerwatywą. Przekaz to jest przekaz tej książki, która ochroni nie tylko przed niechcianą ciążą, ale także przed infekcjami przenoszonymi drogą płciową. Do seksu oralnego możemy przygotować chusteczkę lateksową. Dobrym pomysłem jest pójście do ginekologa, który pomoże wybrać antykoncepcję. Zobaczcie, że tutaj od razu jest zabezpieczenie się. Pierwszy raz to jest już z góry ustalone pierwszy raz. Czyli tacy młodzi ludzie przed ślubem, seksualizacja, od razu seks, zabezpieczenie się, żeby być bezpiecznym po prostu przed dzieckiem. Mówiłem już o tym po prostu, że jeżeli ktoś nie, we wcześniejszych częściach do tego komentarza do tej książki, jeżeli ktoś nie jest gotowy na to, aby mieć dziecko, to nie jest także gotowy na to, aby współżyć, ponieważ płodność jest nieodłącznym elementem współżycia. Więc jeżeli nie jesteś gotowy na to, aby mieć dziecko, nie jesteś gotowy na to, aby współżyć. Chciałem jeszcze powiedzieć, że tutaj w tej książce nikt nie napisał o miłości i odpowiedzialności za drugą osobę, ani o otwartości na nowe życie. Młodych mężczyzn uczy się, jak się zabezpieczyć, żeby nie było dziecka, żeby nie wpaść w wielkie wpadnięcie. I chciałem jeszcze powiedzieć coś takiego. W pewnym plemieniu młody mężczyzna mógł mieć kobietę i współżyć z nią dopiero gdy zabił lwa. Gdy on upolował lwa, udowodnił to, że jest silny, że po prostu jeżeli upolował lwa, to będzie umiał zabezpieczyć byt swojej rodzinie. No u nas jest, no nie wiem, dziewczyna pójdzie już nie, z jakimś chłopakiem, nie wiem, że fajnie wygląda, może ładnie tańczy, nie wiem co robi, po prostu nie ma czegoś takiego, że on musi po prostu czegoś dokonać, żeby był wiarygodny w tym, że zabezpieczy byt rodzinie, że będzie dobrym ojcem, dobrym mężem. Dawniej kobiety nie chciały nawet myśleć o ślubie z mężczyzną, który nie był w wojsku. Mężczyzna, który zna swoją wartość, jest odpowiedzialny i silny i wie o tym, że nie musi udowadniać sobie i światu, że potrafi zdobyć seksualnie kobietę. On jest na tyle silny, ma takie poczucie wartości, wie, że jest takim mężczyzną, że on nie musi pójść z kobietą do łóżka, żeby udowodnić sobie, że jest mężczyzną.
Jeżeli jest jakiś człowiek niedowartościowany, mężczyzna niedowartościowany, to on musi po prostu zdobyć tą kobietę, zdobędzie ją. Jakim ja jestem mężczyzną, poszedłem z kobietą do łóżka, zaliczyłem kobietę. Mężczyzna, który zna swoją wartość, nie musi tego robić. Czyli mężczyzna, który jest silny, nie musi iść po siłę do kobiety. Proszę zatem zobaczyć, co jest napisane w Biblii, w Księdze Wyjścia 15:2. Kto jest siłą mężczyzny? Wielu jest młodych mężczyzn, z którymi ojcowie nie przeprowadzili odpowiednich rozmów, na przykład takich, że coś znaczą, że mają swoją wartość i należy szanować kobietę. Mężczyzna, który nie otrzymał tego, nie zostało mu powiedziane od swojego ojca, że jest silny, on szuka tej siły w tym, że pójdzie do kobiety. Uważa, że po prostu jeżeli zdobędzie jakąś kobietę, pójdzie z nią do łóżka, to wtedy jest super, wtedy jest silny, a tak naprawdę to nie jest wyznacznikiem jego siły. Mężczyzna, który czuje się, który ma jakąś wartość, nie musi iść po siłę do kobiety. Ta kobieta nie musi mu dawać siły, on nie musi być wtedy czuć się silny, że zdobędzie jakąś kobietę, ponieważ on zna swoją wartość. Tak również jest wiele, podobna jest sytuacja z młodymi kobietami. Również jest ważne to, co usłyszały od swoich ojców, jak były traktowane. Jeżeli młoda dziewczyna nie usłyszała od swojego taty, że jest piękna, ładna, że jest księżniczką, ona nie ulegnie pierwszemu lepszemu, który powie jej, że jest ładna. Na przykład, jeżeli jej ojciec nigdy nie powie, że jest ładna, że nie wiem, że ładnie tańczy i nagle jej to ktoś powie, jakiś chłopak, to ona po prostu do niego pójdzie z nim, bo ona nigdy czegoś takiego nie usłyszała od swojego taty. I chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie jest wiele dziewczyn, które nie słyszały od swoich ojców takich słów, że są ładne, piękne, ładnie wyglądają, ładnie się ruszają, ładnie tańczą. Takie dziewczyny są również niedowartościowane i pójdą za tym chłopakiem, który powie: ej, ty jesteś, powiem teraz brzydko, zacytuję, fajna dupa jesteś. I one po prostu pójdą za nim, ponieważ ktoś im nawet tak, przez takie brzydkie, tak to brzydko powiedziane, pójdą za tym, ponieważ ktoś się nimi zainteresował. Taka dziewczyna szybko nie ulegnie, gdy ktoś powie jej właśnie, że jest ładna.
Dziewczyny księżniczki nie pozwolą, by używano wulgaryzmów w ich towarzystwie. W otoczeniu kobiety, która zna swoją wartość, mężczyzna zacznie zachowywać się jak rycerz. I mam do was jeszcze pytanie. Jakich chciałybyście mieć rodziców? Chcielibyście takich, którzy uszanowali pierwszy raz i poczekali do ślubu, a potem poczęło się dziecko, może ty, jako owoc ich wspólnej miłości? Czy takich rodziców, którzy nie mogli wytrzymać i skierowali się na przyjemność i lęk przed poczęciem dziecka? Zobaczcie, że nikomu z autorów tej książki nie przyszło nawet na myśl, że pierwszy raz może być czysty i otwarty na nowe życie. Jeżeli pierwszy raz będzie po ślubie z otwarciem na nowe życie, to możesz być z tego dumny, bo jesteś wśród elity. Zobaczcie, co wam proponuje dzisiejszy świat. Wkładanie, wstrzykiwanie, nakładanie różnych świństw, żeby tylko nie zajść w ciążę. Pokażę wam teraz pewne obrazki i zobaczcie, jak to wygląda, co wam proponuje świat. To jest tak zwany bezpieczny seks. Czy to wygląda bezpiecznie? To nie jest, to jest ułuda jakaś bezpieczeństwa. Strona numer, te obrazki są na stronie numer 170. Proszę. Strona 170 o tytule Metody antykoncepcji. Proszę. Wkładka wewnątrzmaciczna, nazywana również spiralą domaciczną. Pigułki antykoncepcyjne. Plastry antykoncepcyjne. Zastrzyki antykoncepcyjne. Implant antykoncepcyjny. No to będzie temat na następny raz. W każdym razie w tej części chcę, jak mówię, w każdych innych częściach nie zachęcam do czytania tej książki. Ta książka deprawuje młodzież, ją seksualizuje. Dziękuję, to wszystko, co w tym komentarzu. Dziękuję bardzo za uwagę.